Tym przyponem łowiłem ostatnio przez tydzień szczupaki w Szwecji. Kosztuje grosze i nie jest to fluorokarbon. Chciałbyś się dowiedzieć, co to jest? A zaobserwowałeś już mój profil? To zrób to raz dwa, a kolega już tłumaczy, o co chodzi.
Jest to materiał, który specjalnie wybraliśmy od jednego z naszych dostawców, który pierwotnie miał być przeznaczony do big game'owych przyponów na mieczniki, tuńczyki i na inne ryby, także barakudy. Natomiast my stwierdziliśmy, że zaaplikujemy go do naszego łowienia, ponieważ jest na tyle miękki i elastyczny, a zarazem odporny na przetarcia i na zęby, że dużo lepiej się sprawdza niż na przykład wolfram, który oczywiście jest cieńszy i bardziej wytrzymały przy mniejszej średnicy, natomiast po, jak wiecie, po dwóch, trzech rzutach możecie go praktycznie wyrzucić, a już szczególnie po dwóch, trzech rybach, ponieważ zmienia się w sprężynkę. Także Guardline to jest naprawdę przyszłość, ponieważ jest tańszy od fluorokarbonu, bardziej wytrzymały na przetarcia i lepiej się sprawdza w różnych warunkach.
Cena paczek, gdzie są dwa przypony w środku, zaczynają się od czternastu złotych. A jeśli nie łowisz tuczników i baraku, to nic nie szkodzi, ja je złowię za ciebie. Ty łów szczupaki. A przypony Guardline kup sobie na zadzior kropka p l. Zapraszam. Ty, ja powiedziałem tu, tuńczyków czy tuczników?